Yo, hej, cześć, siemanko widzowie. Tu ja z Liftungiem, nie?
Jest.
Tak. Jest godzina dwunasta w nocy, dosłownie. dwunasta zero trzy teraz. Zaczynam godziną... O kurwa, o. Zaczynam godziną wartę. Ym, do... Mam takie A K C, o takie, kurwa, chuja widać. Takie A K czterdzieści siedem i czerni wydaje się. Bez Star Treka co prawda, raz próbowałem dorysować, to mi kwalece przyciąłem.
Jest, jest.
Y, tak, mm, no.
Jak było, nie zmyślam.
Ym, no, Liftung potwierdza. Ym, mam ogólnie pilnować spokoju, żeby nikt nie darł mordy.
A to wyczyn morda.
<laughs> No, naprawdę jesteśmy jedynymi osobami, które drą tu mordę.
Jest otwarty.
Gdzie jest otwarty? Poświeć tam. Patrzajcie to. Patrzajcie tą akcję. Gdzie jest?
Nikogo tam nie ma.
I chuj, zimno jest w cholerę. Szczerze powiem wam. Ja nie mam zbytnio ciepłych ubrań, bo było ciepło, nie? No i tak, lekka kraksa.
Też nie ma.
Liftung też nie ma, nie chwali się.
Jest.
Ten to snajper w ogóle.
Shoot, jest.
Hmm. Gra Brawl Stars. To jest bardzo dobry pomysł. No więc tak.
Jest, jest.
Mm, tu mamy Slade'a tego czarnego, pięknego jak dupa. Murzyna. Mm, yy, tak. Więc no to tyle jeśli chodzi o, chodzi o dzisiejszą wartę. Idziemy grać Liftungiem w Brawl Stars. Mm, więc no. No to tak. No pozdrowienia, cześć, cześć.
Jest.
I jest. Dobranoc sobie. Teraz łączyliśmy Brawl Stars. Yy, tak. I gram w Brawl Stars w ogóle na drugim miejscu trofeami Meg, nie? Taka legendarka fajna.
Jest.
Ze mną Liftung na warcie. Gram w Brawl Stars, nie?
Jest.
Mamy, no, zero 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 sześć godzinę.
Nagrywasz? Oh my god.
Do pierwszej musimy kiblować tutaj. I pilnować. W końcu obóz. W końcu obóz tego. Yy, A S coś tam, coś tam. Yy, czyli strzelanki powinno być jak w wojsku trochę. Dosłownie jak w wojsku. Na razie chuja jest, bo jesteśmy trzeci, czwarty dzień.
Co jest?
Strzelanek nie ma. Siu i gol. Pięknie. Krawędzi gol. No i kurwa machem.
Gdzie się sprawdzać?
O kurde, idzie jakaś kontrola czy coś się sprawdzać.
I będzie wzięła, że proces.
Chuj. Grasz w gdzie ten gość okazał się fałszywym alarmem. Nie, nikogo nie było. Mm. I teraz sobie idziemy, gdzie idziemy w sumie? To tutaj. O, i mam takie karabinki fajne. Takiego, takiego. Do strzelania sobie mordę.
Jest, jest.
Piu. Kurde, drzewo. Patrzajcie, drzewo. O kurde. Chuja widać, nie? To wiecie, to drzewa też nie widać. Ty, gdzie ja idę? Ej, liftung? O.
Jest.
Tam jest liftung, nie? Znalazłem liftunga ponownie. Ym. Bezdomny liftung, dokładnie. Pod namiotem myśmy w ogóle. Mm. No.
Hmm. Gdzie idziemy? Liftung gdzieś każe i tu idziemy, nie? No nie ma nic ciekawego.
Wróćmy może, bo to na razie instruktorzy gadają.
Instruktor gadają, to wracam i będziemy grać Brawl Stars, nie? E, tak. E, wiem. E, tak. Liftung, liftung, gdzie, gdzie, gdzie. Tylko że jest taka przewaga jego. Bo mnie widzi, bo ja mam telefon. Ja go nie widzę. Bo on idzie po ciemku. Idziemy jak wpis. They are retarded. Czyli co? Y, y, upominamy ich lub coś? Tam gadają. Liftung. Wbijam do nich.
Nie trzeba, tylko gadają.
Ale czekaj. Ale ja chcę coś zrobić. Nie chcę cały...
Zrób co się chcesz.
Dobra. Idziemy. Którym to jest? Tu czy tam? Liftung? Tam chyba. Dobra. Pierwsza interwencja. Żaden napęd ludzie. Chcą spać. Dobra. Dobranoc. No i pierwszej interwencji. O kurde, tych gwiazdek. Nie widać tego. Ym, pierwszej interwencji. O, ale piękne niebo. Kurwa, chuja widać. O, tam są takie gwiazdki jakieś powinno być widać, czy coś. No, właśnie, po pierwszej interwencji. Bijemy im żaden apel ludzie. I ten. Mm-hmm. I tak. Yy, no, yy, gwiazdy są piękne na niebie. Szkoda, że tego nie widać, nie? Nie kameruje się niestety. No, więc tak. Może w sumie pokażę wam pozycję jakieś uczyliśmy tutaj. Mam takie akacz fajne slajdy. Polecam. Nie, nie. Jeden. O tak, pięknie. Dwa. Tu kucanie. Trzy. To się siedzi i cztery. No i się kładzie, nie? No i bardzo ładnie, bardzo ładnie. Poklaskałbym, ale jest cisza nocna, nie? Więc tak. To jest właśnie skill liftunga. Nie tylko w C S ma skilla. Aczkolwiek ja i tak jestem lepszy. Coś co? <laughs> Tak.
Yes. I, I, yes.
Tak. He yes. He like big dick. <laughs> Ale profesjonalista. Goodbye, Liftung. Liftung się strzelił. Liftung. Mhm.
I dead. I am not alive.
Dostałeś kaczem po mordzie.
I know. I, I am dying.
You died? Liftung die. To z kim ja teraz będę? Ty, ale daj, daj skiny.
Take skin.
Okej, I take your skin. But in C S G O I haven't got skin.
And left me.
<laughs> Liftung się żegna. Ciu, ciu. Mm. Liftung zdechł.
Wstał.
Nie, to nie ja.
A nie, to nie Liftung.
Polak.
Przynajmniej tak twierdzi. Masz. Dałem mojego skina. W C S nie chciał niestety przeczytać na siebie mojego testamentu. Nie. Na mnie swojego testamentu. No więc tak. Może wrócimy do grania w Brawl Stars? Nie wiem. Nudno tu. Wracamy do Brawl Stars, widzowie. Liftung gra mecz. Zobaczymy jego skilla.
Yes.
Teraz wcisnę Meg na drugim koncie.
My, my skill big, yes, like my dick.
Bloody Helgo Smolik. No, a. No widać, że mieć postać, że ma dwa tysiące czy trzy tysiące H P.
Oh my god.
Widać, że mam to.
Nie wiem, co to robi, ale...
Bo jesteś botem wielkim, jesteś do zajebania.
Yes. Easy i to ja wszystko. Yes, yes.
I stał się botem kurw. No właśnie.
S, S, S. Nie zdążą. Bo się zrespił liftu.
Mhm.
Spermu. S. Widzisz, ja, ja to wygram, gdybyś to nie wygrał.
Dobra.
Byłem gwiazdą gry nawet.
Startuję robisz? O kurczę. Dobra, teraz.
Jest.
Dobra, teraz zagram.
W sklepie coś miałeś. Za darmo.
Nie. Pierdolę, nie robię.
Oh my god.
Ole, dawaj, dawaj Otis. Ale to zrobił. Siu. No nie, zjebana. Kur, Anchor Messi, lulululu.
Ty jesteś Mac, nie?
Tak. Nie, to jest moje drugie konto.
Jest, jest.
Ogólnie to byśmy grali dwa, y, duo z Liftungiem.
Jest.
Tylko że <laughs> telefon sobie podładował i zamknęli ten.
Ja Um.
Grałem to. Robimy ich, Nike, Nike. Kurwa, zginęła ta pizda. Dobra, remis będzie. Nie ma bata, że przegram lub wygram. Zero. Dobra. No, lekka kraksa można rzec. Dobra, chujnia. Byłem bo tylko mini. W ogóle miałem Challenge'a dwa, ale spadłem. Bo przegrałem jeden meczyk.
Bij teraz.
I nie, dwa meczyki przegrałem.
Wbijaj.
Liftung mi każe bijać.
Tak. Bo jak nie, to spadniesz. Nie bijesz, hehe, prosto. Sorry.
Uderzył mi pistoletem. Liftung. O kurczę. Mega Knight, Mega Knight długiego, ma długiego.
Dobra, chłop ma dwa eliksiry więcej ode mnie. Ma o cztery eliksiry mniej ode mnie. Ja o dwa, to on ma trzy eliksiry.
Pomożesz coś do... O, właśnie.
Oj, oj, oj.
To co, mini P K?
Oj, oj.
El Primo.
Dobra. Game, thanks.
A już nic nie ma eliksiru.
El Primo.
Oj, oj, oj.
Aha. L?
E, tak, tak no.
No. No, Liftung teraz znowu wszyscy grają, bo jest na buffie obecnie. Wszyscy mini peką grają. Tak. Tu nieładnie gościu porobi, to muszę przyznać. Mini peką mi tym wyczekał moment, kiedy nie będę miał eliksiru. No to ładnie zrobił. Niestety to i tak na mnie za mało.
Rakieta.
Nadal się broni, ale nie ma to sensu.
Easy, easy. Hi, hi, zrób hi, hi, hi.
Hi, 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 ha.
Easy.
Później dam ci zagrać. Później Liftung pokaże swoje umiejętności.
Zagram sobie shutdown. Shutdown sobie zagram. Jak nie chcesz.
Nie boję się twoich pomysłów.
Wiem.
Kurde, trzynasty level Kinga. Mocniejszy, kurwa, czternasty level Witchki. Ja pierdolę. O kurde. O kurde, mocno. Mocno kontratak. Ale ja... Hmm. Teraz nie ma. Nie powinien mieć. Ale jak ma, to jest pizda. Cheater pierdolony. Kaja. Dobrze. Pięknie. Tak się gra. Nie. Kurwa.
Broń się na lewą. Tym. O, właśnie.
Kurde. To tym może być problem lekki. No właśnie.
Nie no, przepraszam, lewą, prawą to tam zniszczysz rakietą.
Musimy... O w dupę. O w dupę.
O, w zupę.
O w dupę. Dobra. Dobrze, pięknie. Jeszcze. Tak jest, pięknie. Mini peka teraz.
S. Teraz się broń.
O w dupę.
Bardzo.
Siłę. Hi, hi, ha. Dobra, mini peka dawaj. Oj, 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 w dupę. Nie, Mega Knight, mieć bronić się przed tym tym. Kurwa, nie ma eliksiru, no właśnie, chujnia. Pierdolę to.
Teraz hard push jest.
Mhm.
Nie daję, on ci jeszcze zaraz obije. Bije cię mniej.
Nie?
Może nie zniszczę.
Tak!
O, czym zniszczyłeś?
Mini peką.
Śmiej się, hiha.
Hi, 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 ha.
I Challenger dwa, vlogi trzeci.
Pięknie. Ponownie się
Jest, easy.
Pięknie. Klejmuję tutaj.
Teraz Challenger trzy.
Hi, ha. Kurde. Kurczę. Chcesz zagrać Liftung?
Jest, jest.
Coś.
Teraz Liftung.
W pół godziny zostało.
Sobie zagra. Pół godziny się zostało. Hi, hi, ha. Jeden na jeden. Ja tutaj pięknie dwie wygrane zrobiłem na ręce. Tak, dawaj. Ja psychy. Hi, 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 ha.
Ja nie mam psychy. S. Lary zniszczony.
Jeden.
Ale ten Hog
Ale czemu to się na to się Lary mówi, na te szkieletki?
No nie wiem, to tak w tych trailerach było się nazywało szkielet Lary.
No. Że wiem, że ludzie na niego Lary mówią, ale nie wiem czemu.
Jest.
Oj, oj, oj. I Petra zmrożona.
Zgaszony. Nie, zapalony. Nie, to za moc.
Liftung sobie mocki testuje przepięknie. Na Kinga.
Chciałbym, a się nie da. Jeps. Oj. Jebany gówno.
Ej, bo mieliśmy nagrać, jak będziemy budzili naszych następców. A ty telefon nie masz.
Zaraz. Jebany gówno. Jest.
Nie znoszę tego deku. Słuchaj. Mam ten dek.
Jest.
Hiha. No jak to? Rakiety na nią. Czemu nie postawić na niej rakiety?
A no przecież czekaj. Zapomniałem. To jest najlepsza taktyka. Jeszcze kilka takich rakiet i wygram. Kurde, trzeba deck z spelami.
Można spróbować.
Jest, full atak. Kurwa. Tego nie przewidziałem. Ale to już przewidziałem. Jest.
Angielski koks. Clash Royale.
Jest. Kurwa.
To byś ma, to byś musiał mieć bardziej deck przystosowany pod defensywę.
Jest, jest.
Pograłem kiedy... Nie. Byłem kiedyś na wakacjach. Poznałem tam typa, nie? Który też grał Clasha. I enemy trafił na gościa, któremu tylko rakietą w Kinga walił, a resztą bronił i wygrał z nim trzy zero.
Ej, po czas. <laughs>
W overtime.
Nie wygrał akurat. Nie wiem jak.
No nie masz jak.
Dobry placement bandytki.
Rakieta jeszcze. Jeszcze rakieta. Hiha.
Jest. Po co ja?
Podejdziesz.
A po co? To wszystko widać?
Trudno, chodź, podejdziesz. Możesz zacznę nagrywać.
Już się nagrywa ciągle.
A, tak witajcie.
Jest.
Do moich ludzi, którzy hałasowali, albo nie hałasowali, nie wiem. W każdym razie zawsze chciałem to zrobić. Kliknij jaka jakaś czerni. I tak dalej, jak się chce klękać. Dobra. Shut the motherfucker. Ej.
Co?
Nikogo nie ma. O.
Jest.
No właśnie, czekaj.
Jest tutaj taki jeden.
Tak, yy, pokaż. No właśnie, taki mam namiot mniej więcej. To weszliśmy do czegoś akurat. Takie łóżka, no. Piękne. Jeden stoliczek. Przeważnie stoi przy tym słupie na środku. Pięć łóżeczek. Tutaj takie płachty jako wejście. No kurde, nie mam dwa stoliczki. Faworyzacja. To takie drzwi. No i dach, nie? Mało miejsca trochę. Tu rozwiesi sobie pranie. Nie trzeba, ale można.
Na ofisie tak mają ci wejść. Jest.
No. No i cóż, F B I Open Door zaliczone. Więc tak.
Już się nagrywa ciągle.
A.
Jest.
Tak witajcie. Do moich ludzi, którzy hałasowali, albo nie hałasowali, nie wiem. W każdym razie zawsze chciałem to zrobić. Kliknij jaka jakaś czerni. I tak dalej, jak się chce klękać. Dobra. Shut the motherfucker. Ej.
Co?
Nikogo nie ma. O.
Jest.
No właśnie, czekaj.
Jest tutaj taki jeden.
Tak, yy, pokaż. No właśnie, taki mam namiot mniej więcej. To weszliśmy do czegoś akurat. Takie łóżka, no. Piękne. Jeden stoliczek. Przeważnie stoi przy tym słupie na środku. Pięć łóżeczek. Tutaj takie płachty jako wejście. No kurde, nie mam dwa stoliczki. Faworyzacja. To takie drzwi. No i dach, nie? Mało miejsca trochę. Tu rozwiesi sobie pranie. Nie trzeba, ale można.
Na ofisie tak mają ci wejść. Jest.
No. No i cóż, F B I Open Door zaliczone. Więc tak. Nie wiem, czy to mogę, bo na warcie jeszcze jedenaście minut mamy. Uff, kiblujemy ciemno jak w dupie, że tak powiem. Tak. Zagraliśmy kilka meczów z listungiem. I został ostatni, żeby zostać emotkę. Sio. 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 Zamieniłem bota, to miałem fulla, czyli jak nie idiota, ja pier...
Nie umiem trafić. Teraz się zamieniam bota i wszystkich zabijam. Siumek, siumek, siumek. Dobra, już jednego. Już drugiego. I trzeci też leży. Kurwa, nie leży. Nie leży, nie leży, pizda. Dobra, wygraliśmy. Ale w tamtym momencie te wszystkie moje lata przegrane Brawl Stars chuja. Na chuja się zdało.
Jest. Co to jest?
Chuj wysoka ręka.
A czemu złoty jest?
Bo wydałem dwadzieścia pięć tysięcy golda, a to zbieram hajs.
Jest. I co w związku z tym? Tak. Look, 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 I kill, yes. Easy. Ta piłka, ja pierdolę.
Musisz przeżyć, musisz przeżyć, musisz przeżyć. Nice try. Jo, widzowie. Jest godzina zero zero pięćdziesiąt sześć. Budzimy naszą kolejną wartę i mam taki zamiar, że wchodzimy do meczu.
Który by się budzić?
Co? Tego i tego, tego i tego. To Brawl Stars zadymiarze. Tak. Lifta. Ty, co? Wsadź mu aka w dupę. Czekaj, potrzymaj. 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 Potrzymaj.
Głębiej, głębiej. Warkach ciągle masz. Wa- tak ty. Warta, kurwa.
Druga. Pierwsza.
Tylko kałaszek. Teraz tego drugiego. Czekaj, czekaj, tylko dał kałacha temu.
Teraz tego. Czekaj. Zadymiarze.
Wstawaj.
Wstawaj, warta. No, pierwsza już.
To kurwa nie wiem. Staw, pobudka, wstajesz.
Nie wstaliśmy jak ja trzy razy dzisiaj robiłem.
Pięć razy odbiór.
Dosłownie. Dobra, idziemy. Zawijamy.
Trzymaj.
Dobranoc.
Dobranoc.
To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą wartę. Spędziliśmy godzinę od godziny dwunastej do... Od godziny zero zero do zero jeden. Od dwunastej do pierwszej z Liftungiem. Yy, jak na końcu wsadziliśmy gościom kij w dupa. I śpiewaliśmy Brawl Stars z zadymiarzem. Więc to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Yy, fajnie było.
Bardzo.
No, Liftungowi się podobało. A więc tak, to trzymajcie się ciepło. Cześć.